Witam Was w odcinku ze stylowej masakry, ale powiem, co się zmieniło. Wszystko wygląda normalnie oprócz tego. Graliśmy na survival na tym świecie. I to jest właśnie stary świat, ale my na nim nie będziemy grali, bo jest nowa wersja. Survival 1.16.3. Oczywiście weszłem żem też na ten survival wcześniej i żem zrobił tutaj taką działeczkę. Co to mam? Dostałem głowę. Aha. Ale nikt mnie nie... I tutaj zrobiłem wcześniej działeczkę. Tu. Zasadziłem te drzewa. I tutaj też zrobiłem taką działeczkę, że tutaj będzie... Oczywiście, gdy się pójdzie tam daleko, to tam jest spawn. Oczywiście tam jest dalsze działeczki. Tego nie mogę zniszczyć. Wtedy powiem adminowi, jeżeli tutaj... I właśnie trochę żem już tutaj wykopał. I tutaj robię taki płaski teren. I właśnie go kopię.
I to jest nowa wersja. Oczywiście tutaj nie będzie tak jak tam, taki budynek z kobla. Tutaj zbuduję z drewna, by ten domek był trochę ładny. Jeszcze mogę pokazać spawna później, jeżeli zdążę dzisiaj, bo tutaj muszę dużo kopać. A to mam start. Aha, po prostu dostałem. Kopiemy. Jak widzicie, obejście ile osób teraz gra. Tak dużo. Teraz sobie też wytniemy drzewo. Oczywiście tutaj ten teren wyrównam do poziomu tej drogi. Tutaj położę dirt. O tak go poustawiam. Tylko wiadomo, jeszcze tutaj nie mogę. To wtedy powiem adminowi, żeby mi tutaj poustawiał. Poniszczył to. Sobie teraz zbiorę drzewo. I domek będzie z drzewa. Muszę też zbierać to. Te drzewo mogę też wyciąć. Bo niepotrzebnie, żeby tutaj tak stało.
Oczywiście tutaj mamy jakichś typków. Oni właśnie tutaj też tak robią. Tylko że oni robią głębiej, a ja to robię tak na poziomej tej drogi. Więc tutaj sobie niszczymy ten blok zajęty przez... Sami możecie wejść na ten serwer. Teraz wam wyświetlę kordy mojego budynku, żebyście mogli tu przyjść i obejrzeć. Jak widzicie, to są kordy. Łopata mi się skończyła. I kopiemy dalej.
Oczywiście, żeby ten odcinek nie był za długi, to ja za chwilę zakończę. A następny odcinek to będzie taki, gdzie już po prostu będę mieć przekopane to wszystko i będzie tutaj no po prostu równo, tak jak jest tu. Więc to by było na tyle w tym odcinku. Możecie subskrybować, komentować. I to by było na tyle w tym odcinku.